Lama in my living room, bum, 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 baram, bum, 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 bum. I get mm, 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 mm. Lama in my living room. Cześć, witajcie w świecie Matyldy!
Będzie Matyldy!
Dzisiaj mamy lamowy challenge. I jak zobaczcie, jakie mam piękne kolczyki, sama zrobiłam.
O taki.
Piu, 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 piu.
Hello, plasterek.
Dzisiaj będzie lama challenge z moją siostrą Kalinką, tak?
Hello.
Okej, ten challenge polega na tym, że Kalinka i ja zabieramy...
Matylda się ze mną zamieni.
Nie, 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 nie.
Zamienię.
Nie! Wybie- zabieramy swoje i Kalinka, Kalinka zaczyna, bo jest młodsza i mówi, czy chce się zamienić, czy po prostu zostawia.
No tak.
I wtedy dopiero otwieramy. Okej, czyli Kalinka zaczynaj. Chcesz się zamienić?
Nie.
Czyli zostawiamy swoje. Okej, czyli otwieramy. Ciekawa jestem, co będzie. Tak. O, mam już swojego. To, to taka.
A ja jeszcze...
To jest moja taka już. Co ja? Co? A, ja mam śpiącą! To, która mam.
A ja chciałem dostać, szkoda.
Ale skąd wiesz, może jeszcze zostań, dostaniesz.
Ale...
Ja sobie zostawiam tak, tutaj.
A możesz mi otworzyć?
Tak, już ci pomogę.
Pomożesz?
Tu będzie taki jej domek, tam tu. Okej. No i masz tu swoją, to też wyrzucam. Piu. Tak, ja otwieram już swoją lamę. To jest moja lama, a wiecie, że każda lama coś robi? Na przykład moja coś takiego. Jak ściskam uszy, to ona tak, tak oczkami. A, i tutaj jest pokazane na ulotce. Te lamy, tutaj one właśnie, te trzy lamy wystawiają ząbki. Te, czyli moja, tutaj jest, opa. One tak, jak widzicie, tak jakby ruszają im się oczka. Raz, odwrót. Te plują, te trzy lamy plują, a te wystawiają język. Moja lama się nazywa Lama Dodo i ma taką piękną piżameczkę. Okej, muszę ją ubrać. I... A Kalinka, pokaż widzom, jaką ty masz.
Zobaczcie.
No, opowiedz coś o niej.
Ona jest taka, takie troszkę taka otwarta troszkę, bo ma takie fioletowe uszka. Zobaczcie.
A co ona robi?
Ona może pluć.
Ona, nie, ona, ona, ona chyba wystawia język, patrzcie. Czekajcie. Nie, Kalinko.
Tak, ona wystawia język.
A moje się nazywa Rama Alma.
Ka- Kalinki lama się nazywa Trauma, dlatego że przeżyła dużo traumy, bo widzicie, jaka jest skaleczona.
No.
Trochę ją źle kala ubrałaś.
Więc tutaj położę ją tutaj na chwilkę, bo musi tu leżeć, bo ona jest chora.
Okej, teraz drugi raz. Teraz, Kalinko, tutaj sobie. Teraz bierzemy. I teraz ja... Okej, ja chyba się zamieniam.
No tak.
Dobra, czyli otwieramy. Jest! Mam tego. Zobaczcie, jaką mam.
O, ja mam! Poczekajcie, ja mam bardzo taką...
Ja by się wymieniłam.
Matko. A to wato się to wato.
Co ty, Kalina, gadasz? Tak, tak wygląda moja lama. Tak. Ona wystawia ząbki, widzicie? Moja to jest kucharz, bo tak widzę tutaj, że ma taką czapeczkę. Okej, otwieramy. To jest moja lama szef. Normalnie do MasterChefa by mogła iść. Tylko do lamowego. Patrzcie, to jest... To są jajka? Patrzcie, to są chyba jajka rozbite na jej czapce. Okej. I ma jeszcze taki fartuszek, gdzie ma ketchup. Chyba troszkę bałagani, bo widzicie te plamy? No tu jeszcze ma widelce, co on? Jajka? To jest chyba śniadaniowa lama. Ono tak je śniadanie jakby. Okej. Tutaj dajemy pił. No.
Czy ktoś mi pomyślał, że ja jakąś dziwną lamę dostałam?
Ty masz... Ty masz bohatera chyba, tak?
Bohatera dostałam.
Ja ci już otwieram.
Chyba. Ona pluje. Buzią pluje.
Ty, tak, tak, twoja... Ty poczekaj, tamto ci otworzy.
Przecież nie można tak pluć lamą. Dobra. Śmieszne. Uuu. Uuu.
Co ty robisz?
Da. Dobra. Lamę sobie otworzę. Daj.
Dobra, wiesz jak? Będziesz widziała? Tak. Ja jestem lama, która ma zęby.
Nie.
Tak wyglądają nasze lamy.
Jest.
Kalinki lama się nazywa Lucha, dlatego że ona pochodzi z Meksyku, bo w Meksyku oni się tak biją i mają takie dziwne maski, jak widzicie.
Ja trzymać.
Tak jak Kalinka wcześniej mówiła, że to jest taki jakby Superman, ale to nie za bardzo jest Superman, tylko taki strój do walczenia. O, lama, która walczy.
Mój domek.
A mój to jest kucharz, więc dzisiaj mi pomoże w kolacji, w śniadaniu i wszystkim, tak? W obiedzie, okej?
No, thank you.
Tak. Chyba dzisiaj będziemy robić frytki. Albo jajecznicę. Dobra, tak wyglądają nasze lamy.
No, jest super.
Ja szczerze mówiąc, no nawet jestem zachwycona ze swojej lamy, bo teraz ja wybieram i jestem zachwycona. Okej. Teraz Kalinka wybiera, czy chcesz się zamienić, czy nie.
Eee, zostawić.
Zamienić, czy zostawiasz? Na pewno?
Mm, zostawiać.
No powiedz, tak. Dobrze, zostawiać. Moja lama jest ma perukę. Okej. Tak, tak wygląda moja lama. Moja lama też tutaj wystawia zęby.
Ale no, ty moją lamę nie utworzyłaś.
Kalinka.
Mam.
Nie no, masz otwor- już otworzyłaś.
O, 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 o.
I moja lama ma takie jakby ubranko takie dziwne i ma perukę.
Ujku.
Więc muszę ją ubrać. A Kalinka ma?
Ja mam szapkową batutą. Śmieszną.
Masz tak samo perukę jak ja. No to akurat teraz ta runda nam się dobrze ułożyła, bo mamy razem takie peruki jakby dla lam. Cześć! Jestem lama! Normalnie wyglądasz jak lama z lat osiemdziesiątych czy siedemdziesiątych. Eee, dobra, eee, z lat których? Tak, tak wygląda moja lama. Doli.
A moja się nazywa taka...
Taka, taka, taka słodka, taka jak troszeczkę można powiedzieć, to jest lama, można powiedzieć taka Barbie, taka różowa.
Taka zaraz...
Okej. A Kalinki? Lama, już ci mówię, lama, lama modelka taka, modowa. Lama modnisia, tak?
Modlnisia.
Pokaż.
Modlnisia moja się nazywa. No bo taka śmieszna bardzo.
Taka modnisia. Mm. Aha. Zobaczcie, już mamy trzy lamy. Lama in my living room.
No właśnie.
Tak. I teraz ostatnia runda.
No, ostatnia runda.
Tadam.
Może...
Teraz ja. Ja wybieram.
Nie.
My się zamieniamy.
Nie, już nie.
Tak, ale nie, Kalinko, ja wybieram. Nie, bo teraz ja. Czyli się zamieniamy. Ma... Błagam, błagam, błagam. Ja chcę... Dobra, ja mam jakąś z pomarańczowym ciuszkiem.
Jak ona jest ładna!
Kalinka ma z jakimś żółtym. Co? Dobra. Moja tak wygląda i ma... Poczekajcie, muszę zobaczyć, jaka to jest w ogóle lama. Ja nie wiem.
No.
Ja mam taką słodziutką lamę, tak się nazywa, a Kalinka, a Kalinka ma lamę princesę, czyli królową, tak, księżniczkę.
Jeśli na na chwilę. Może...
Sukieneczka, jak masz?
No, bardzo ładna.
Jak ty masz?
Troszkę podobna, ale ja mam bardziej taką, taką pomarańczową.
No, pomarańczową. I taką troszkę różową.
Tak, różowo-pomarańczową. I ona ma takie kokardeczki, taka moja, moja taka, taka. Moja rusza oczami. Tak. Kalinki rusza już oczkami. Tak.
Dobra.
A moja pluje. Znaczy na, na razie nie ma wody, więc nie pluje. Muszę jej dać. O, Kalinka, zobacz, tak? Wygl- tak moja lama pluje. Ale fajnie. Takie, takie ma plucie, że chyba na pół metra, co? A tak naprawdę trzeba uważać na prawdziwe lamy, bo lamy prawdziwe plują. Kalinki lama się nazywa Lama Princesa. Lat, można poznać po tym, że ma taką piękną...
Cała princesa. O, złamałam sobie kość. <laughs> Złamałam sobie kość.
I Kalink... I można to poznać po tym, że, Kalin, że Kalinki lama ma taką piękną królewską suknię, jak widzicie. Tak? Piękną królewską suknię. A i Kalinko, dzisiaj mamy jeszcze dla ciebie taki jeden, jeden, jeszcze jedną lamę. Proszę, Kalinko, masz.
Thank you. Otworzę sobie.
<laughs> Tak. Tak wyglądają nasze lamy, tak wyglądają moje lamy. Tak. Ej, komu mam coś ugotować? Bo akurat yy, na czapce mi się pojawiły jajka.
Dzień dobry. O, kto to się stało?
O,
Dzień dobry, chcę kupić ee, jedzenie.
może jajka z czapki?
No.
To może...
Fryteczki. Frytki. Frytki.
E, nie mamy frytek. Nie mamy frytek, przepraszam, nie mamy.
No to poproszę jajka.
Z czapki, proszę bardzo.
Ble, nie lubię jajek z czapki.
Uuu, a ja id, my idziemy na pokaz mody. Tum, tum. E, co się stało, co się stało? Czemu ja tu jestem nie w, a nie w łóżku? No jesteś przecież w świecie Matyldy. W świecie Matyldy? A w piżamie? No. Idę dalej spać. A wy, jak wam się podobało, dajcie łapki w górę i lamujcie, znaczy subskrybujcie mój kanał.
No właśnie.
Tak, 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 subskrybujcie. Dostaniecie jajka na miękko.
Hejo!
Pozdrawiam was wszystkich i miłego dnia. Mua!
Tum, tam, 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 a tam, tam, lama in my living room.
Tam, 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 lama in my living room.
Poczekajcie na mnie!
Kto chce jajka na miękko? Zapraszamy, zapraszamy. Uuu!